Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie wszystkich miłośników pięknych woni, kochani. Witam Was z mojego winogronowego zakątka. Jak widzicie, upływający czas jest okrutny. No, właściwie już praktycznie nie ma liści na winogronach. Jakieś tam gdzieniegdzie zostały owoce. No, a skoro upływający czas, no to warto wspomnieć, jaki dzień dzisiaj mamy. Dzisiaj jest dzień zaduszny. Dzień, w którym wspominamy naszych zmarłych, więc polecam taką odrobinę refleksji wszystkim. Wczoraj mieliśmy Dzień Wszystkich Świętych. To jest taki szczególny, bardzo, bardzo refleksyjny czas i w tym szczególnym, refleksyjnym czasie przychodzę do Was z koszyczkiem pełnym szczególnych, dla mnie takich trochę trudniejszych w odbiorze flakoników pełnych takiego przesłania memento mori, czyli pełnym czaszek, ale takich czaszek nie aż tak strasznych, bo w formie perfum po prostu. Także zaraz Wam wszystkie pokażę, opowiem o marce, bo jest sobie taka włoska marka, która robi odzież, która ma taki dość wyrazisty wizerunek, więc flakoniki w kształcie czaszek wydają się takim naturalnym uzupełnieniem tego ich pomysłu na siebie. To może teraz na początek trochę cyfr. Marka jest aktywna w świecie od lat 80. Powstała w 83 roku, a w 98, tutaj cytuję Fragrantikę, powstały pierwsze perfumy marki. Były to po prostu Police To Be, ja nawet te pierwsze mam męską edycję, nie mam damskich. Generalnie w większości są to tutaj u mnie puste flakony, więc to, co Wam będę mówiła o zapachu, to będzie pochodziło z opisu na Fragrantice i opinii od osób, które głosowały, wskazując podobieństwa do pewnych woni. Czyli tak, 98 pierwszy perfum, ale one były takie jeszcze dość wyważone. Dzisiaj mamy tych czaszek, ich jest chyba około 20. 23 liczyłam wcześniej. No są przeróżne, są To Be Blossom, To Be King to zaraz będzie, Mr. Beat, To Be bodajże było Bad Guy, o, To Be Shine Man, Born to Be Born to Be Shine Woman. No, jest sporo, tak, 23 wariacje, czyli my mówimy w świecie perfumowym 23 flankery, czyli ten sam flakon, czyli ten sam kształt, podobny motyw, a czasami w środku zawartość zupełnie inna. Czyli zaczęło się od To Be, no jak czaszka To Be or Not To Be od razu się nam nasuwa, 2011 rok i 2012 powstała męska edycja. Ale ja zacznę od króla i królowej, bo mam tu akurat jeszcze tą królową to mam pełną. Mam tu takie dwa flakoniki, To Be Queen, To Be King. To Be Queen nawiązuje do tej modnej kompozycji, którą wylansowała Chanel na bazie bardzo szczególnie obrobionego wetiweru i paczuli, czyli Coco Mademoiselle. Ale tam oczywiście troszkę inne nuty, a ten męski no to taki po prostu współczesny klasyk. Jeśli chodzi o ten damski, to jest zapach z roku 2013 i tutaj dużo mówi się o Ale to już zaglądam do... Tak, 2013. Czerwone jagody, pomarańcza, mandarynka, olejek petit grain, czyli takie przedestylowane listeczki razem z młodymi owocami. I środek bardzo ciekawy, bo ananas, brzoskwinia, ale też są kwiaty, jaśmin i fiołek. Nuta bazy paczuli wspomniane, czyli paczula, wanilia, cedr i piżmo. Bardzo przyjazne i bardzo współczesne perfumy. To Be King to jest kompozycja inna, to jest kompozycja ambrowo-korzenna, czyli bardziej wyrazista. Mamy jeszcze przyprawy od razu, na początku. Kardamon, gałka muszkatołowa, ale jest też liść laurowy, cytryna, ale też lawenda, nuty drzewne. Bo generalnie to są takie perfumy, które wybrzmiewają jak taki klasyczny, współczesny, męski zapach. Też rok 2013. I teraz tak, takie ciekawe dwa flakony, które mam z damskiej i męskiej edycji. Zobaczcie. Posłużę się kartonikiem To Be TatooArt. Czyli mamy po rysunku i po napisie prostą informację, jak się nazywają perfumy. Różowy słodziak. Tutaj mamy tak, syrop klonowy, śliwka, kwiat brzoskwini. No, śliwka i syrop klonowy to słodycz. Kwiat brzoskwini wnosi coś takiego bardziej świeżego, podobnie jak frezja. I nuty serca ciekawe, bo są słodkie nuty, czyli słodycz dalej, ale też heliotrop, dzika róża i jaśmin. Dzika róża, no to się nie trafia często w perfumach. No i nuta bazy bardzo ciekawa, bo znowu słodka, pianki marshmallow, piżmo, sandałowiec, który też wybrzmiewa słodkawo i cedr. To są perfumy z roku 2017. Męski odpowiednik wydaje się zapachem dość przewidywalnym, bo tak, mamy tutaj nuty niebieskie. Jak flakon jest niebieski albo granatowy, no to można się spodziewać zapachu takiego do pracy, bezpiecznego. 2017 rok i tak, czarna porzeczka w nucie głowy, to chyba tak dla zwabienia, pokazania, że tu będzie raczej dyskretnie i w sposób przyjazny. Werbena, kardamon. No kardamon już sugeruje coś łagodnego, ale bardziej stanowczego od powiedzmy czarnej porzeczki. A kardamon to jest taka przyprawa, najczęściej my ją spotykamy w kawie. No i nuta serca taka typowo męska, bo lawenda i szałwia. Nuta bazy nowoczesna. Bób tonka, ambroksan i amberwood. To są dwie syntetyczne molekuły. Także myślę, że to jest czas, żeby powiedzieć o tych pierwszych perfumach marki. To były po prostu perfumy To Be.
Była damska i męska edycja, mam męską, nazywa się po prostu To Be z 2011 roku i to są perfumy, które zapoczątkowały całą linię. Damska, chyba trochę się zastanawiali, wstrzymywali w marce, czy to zatrybi, jak ludzie przyjmą taki turpistyczny motyw, ale się przyjął i pojawiła się rok później edycja damska, a potem cała 23-częściowa, można powiedzieć, opowieść pod nazwą To Be. Woody Spicy, to są bardzo ciekawe nuty, czyli drzewno korzenne. Znajdziemy tutaj tak, cytrusy w nucie głowy połączone z pieprzem, grejpfrut z pieprzem, nuta serca, liście fiołka. Liście fiołka są świetne do męskich perfum, bo one generalnie pachną w sposób ziemisty i zielony, ale mają ten minimalny refleks fiołkowy. Nuta bazy ambra, cedr z Virginii i paczula. No te perfumy mi się udały, wąchałam je, bo akurat tutaj troszeczkę płynu mam. Bardzo bezpieczne, czyli można powiedzieć, że kompozycja jest totalnym zaprzeczeniem tego, co na zewnątrz. Czym jest flakon? Flakon prowokujący, niepokojący, a kompozycja w środku przewidywalna. Ja też myślę, że ten motyw takiej szklanej, przeźroczystej czaszki wielu osobom dobrze się kojarzy, ponieważ on dość często się pojawia w jakichś takich motywach, filmach na podstawie no, takich powiedzmy paradokumentów nawiązujących troszeczkę do takich zagadek, troszkę klimatów a la Däniken, gdzie tam te motywy znalezione i gdzieś tam czaszki z kryształu się pojawia i ona rzeczywiście robi wrażenie. No i teraz przejdziemy do flakonika, który jest fikuśny, niby podobny, a jednak inny, bo po prostu ma tu takiego irokeza. To Be Rebel, 2016 rok. A nuty nie bardzo wywrotowe. Liście fiołka, grejpfrut, czarny pieprz i gałka muszkatołowa. To jest nuta głowy. Nuta serca, nuty morskie i kwiat pomarańczy i szałwia. Te nuty mi się podobają. Lubię takie nuty na bazie kontrastu, bo kwiat pomarańczy skontrastować z czymkolwiek, moim zdaniem to jest wielka sztuka. Tutaj jest zestawiony z szałwią i z nutami morskimi. Odważne. No ale to niewiele mogę powiedzieć, bo nie testowałam. I nuta bazy piżmo, amberwood i vetiver. Vetiver no to przywodzi ten nieoczyszczony, bo ten taki przetworzony, no i znajdziemy go w perfumach nawiązujących do Coco Mademoiselle, ale to jest ten taki najbardziej klasyczny z klasycznych vetiver, bo to nawet się wyczuwa z pustego flakonika tę pewną taką cierpkość i zimno. I skoro jesteśmy przy tych czaszeczkach z jakimś motywem, to jest damska i męska, ja mam tylko damską. To Be Miss Beat. Ja Wam powiem szczerze, że się te nazwy troszeczkę mylą.
Bo jest ich tyle, jest ich sporo, nie znam aż tak dobrze marki. Nuta głowy kokos. No rzeczywiście, coś takiego fikuśnego zasługuje na taką nutę, która jest no, dość specyficzna, wyrazista. Powiedziałabym nawet, że dość przekorna, ale ona jest zestawiona z czarną porzeczką, która z kolei przekorna nie jest w żadnym wypadku. A nuta bazy słodka pudrowa heliotrop, połączona z białą brzoskwinią, która pewnie będzie sztuczną brzoskwinią, róża. No i nuta bazy wanilia, czyli będzie słodko. No jak już kokos był, to muszą być konsekwentni. Skoro kokos był w nucie głowy, musi być wanilia w nucie bazy, drzewo kaszmirowe, czyli w ogóle ogólnie te nuty. Czyli ta słodycz jest przełamana nutami drzewnymi, cashmere wood i woody notes. To są po prostu akordy zapachowe, które powstały nie w naturze, tylko w probówce, a może i lepiej. No i taki, moim zdaniem, jeden z ciekawszych gadatków, bo ja analizowałam jego skład i no, te mi się spodobały, bo tak, mamy tutaj zielony flakonik, kolorystyka i to, co flakony zawierają w środku, to jest dość przewidywalny taki kod porozumiewania się z kupującym. I tutaj jest nie inaczej. Jak jest zielona czaszka, to będzie coś zielonego. Są czasem odstępstwa od reguły, jak było na przykład z Angelem. Skoro mamy zielone, cóż my tu mamy? Mamy jabłko, wprawdzie jest wskazane jako czerwone, ale jednak jabłko daje nutę świeżą rześką, podobnie jak mięta. Znowu kaszmeran, cytryna. Ten kaszmeran się tu pojawia w pozostałych też perfumach. Po mięcie mamy kardamon, czyli znowu przyprawę, która sama w sobie jest zielonkawa. Kto oglądał te, właściwie czy to są pestki, czy strąki, no takie chyba mini strączki kardamonu, ten wie, że one są zielone z zewnątrz, taka blada zieleń, w środku są takie ciemniejsze kuleczki. I bardzo, bardzo dużo ciekawych rzeczy dzieje się w nucie serca, więc ktoś, kto wąchał te perfumy, a najlepiej ktoś, kto ich długo, długo używał, niech powie, jak się nosiły, bo tak, nuta głowy rześka, świeża, bardzo nowoczesna, taka intelektualna i nuta serca dziwna, nieharmonijna, cynamon, rabarbar, ale też lawenda, nuty słoneczne i nuty ozonowe. No to pewnie wszystko syntetyczne molekuły, ale też gałka muszkatołowa i fiołek. Bardzo, bardzo dziwne serce. No szkoda, że nie mogę powąchać i nawet koreczka nie mogę powąchać, bo jak zauważyliście, większość tych flakoników ma tylko taką zatyczkę. No i nuta bazy, wanilia. Do tego wszystkiego, no to musi być totalny miks. Wanilia, także to będzie taka zieleń z tych mocnych flakonów typu mocna zieleń. Ja w styczniu zrobiłam taki film o tych flakonach ciemnozielonych i w środku zawsze była taka dziwna, złożona i skomplikowana zawartość i tu chyba będzie tak samo. Czyli tak, wanilia, bubtonka, amber, wetiver, czyli ambra, wetiver, kwiat pomarańczy, nuty drzewne i nuty cashmere wood. No to uff, Dzieje się, dzieje się, także tym bardziej proszę, kto wąchał, kto używał, niech da znać, jak się nosiły te perfumy. Ten kamuflaż może jest damski odpowiednik, bo to zwykle tak szło parami, to może damski jest też równie ciekawy. No piszcie, jestem ciekawa waszych opinii. I ja tych motywów takich troszeczkę się obawiam zawsze, ale to jest moje zdanie, a ja jestem ciekawa waszego. Także proszę o komentarze, piszcie, jak się nosiły i piszcie, co sądzicie o tego typu pomyśle i czy kupilibyście. No, dziękuję za uwagę. Wszystkiego pachnącego, pa pa.